Travis Marshall pojawia się w szóstym sezonie Dextera nie jako potwór z noża, nie jako klasyczny zabójca seryjny, lecz jako coś znacznie bardziej nieuchwytnego. Człowiek, który wymknął się logice i psychologii. Na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie zwykłego, nieśmiałego i nieco wycofanego mężczyzny. Ma spokojny głos, ostrożne ruchy, przygarbioną sylwetkę i pracuje jako asystent w muzeum zajmujących się historią i sztuką sakralną. Nic w nim nie wskazuje na brutalne rytuały, które wkrótce przerażą całe Miami. Ale to właśnie w tym tkwi jego siła. Travis nie wygląda jak zabójca. Widz nie jest pewien, czy na początku powinien mu współczuć, czy może obawiać się, że za delikatną twarzą kryje się coś mrocznego. Dopiero z czasem ujawnia się prawda. Travis nie jest katem, Travis jest ofiarą. Przez większość sezonu wierzy, że działa pod wpływem demonicznej, surowej, nieustępliwej wizji duchowego przewodnika, który w rzeczywistości jest tylko halucynacją jego choroby psychicznej i pamiątką traumatycznego dzieciństwa. W serialu nie dostajemy wielu szczegółów z życia Travisa, ale to, co widzimy, wystarcza, by zrozumieć tragedię, jaką nosi w sobie. Travis dorasta pod opieką fanatycznego, skrajnego religijnie ojca, tego samego ojca, który wykorzystywał interpretację Biblii jako narzędzia do terroryzowania swojego syna. W retrospekcjach widzimy, że mały Travis był poddawany skrajnym formom przemocy psychicznej i fizycznej, zmuszany do klęczenia na ziarnach, bity, dręczony, zastraszany. Gellar nie uczył go wiary, uczył go strachu. Ale trauma dzieciństwa to tylko początek drogi do późniejszego załamania psychicznego. Kiedy ojciec zginął, Travis pozostał sam, pozornie wolny, ale w rzeczywistości zakotwiczony w fanatycznej narracji, którą wbito mu do głowy. Brak terapii, brak wsparcia, brak jakiejkolwiek pomocy sprawił, że trauma nie uleciała, zatopiła się głęboko i zaczęła w nim gnić, aż w końcu ożyła w postaci halucynacji ojca. I to właśnie ta halucynacja nazywa się w sezonie profesorem Gellarem, staje się katalizatorem destrukcji. Jednym z najciekawszych elementów historii Travisa jest struktura jego choroby. Przez większość sezonu widzowie oraz bohaterowie serialu wierzą, że Travis działa jak uczeń, a jego mentorem jest profesor James Gellar, postać historyczna, wykładowca, autor kontrowersyjnych teorii religijnych. Dexter, policja, a nawet sami widzowie długo ulegają złudzeniu. Gellar istnieje.
To dopiero w drugiej połowie sezonu zostaje ujawnione, że Gellar nie żyje od lat, a Travis nieświadomie wziął jego ciało, ukrył je i stworzył z niego przedmiot kultu. Głos, który z nim rozmawia, który go chwali i karci, to nie Gellar, to podświadomość Travisa, która przejęła formę jego ojca i jego dawnego mentora. Ta halucynacja wymaga analizy, bo jest kluczem do zrozumienia całej jego postaci. Gellar reprezentuje przemoc, którą Travis znał od dziecka. Jest surowy, bezlitosny, kontrolujący. W nim uosabia się wszystko, czego Travis się boi, a jednocześnie czego pragnie. Pragnie kontroli, bo nigdy jej nie miał. Pragnie ojcowskiego prowadzenia, bo ojciec nigdy mu nie dał miłości. Pragnie celu, a Gellar daje mu cel. Apokaliptyczny, destrukcyjny, przerażający, ale uporządkowany. I tak rodzi się Doomsday Killer, zabójca odtwarzający mroczne obrazy z Księgi Apokalipsy. Jedną z największych sił postaci Travisa polega na jego codziennym życiu. W odróżnieniu od większości antagonistów Dextera, Travis nie ukrywa się w mroku. On pracuje, udziela się społecznie, pomaga siostrze, opiekuje się kotem. Widzimy go w scenach, które mają udowodnić jedno. Travis nie jest potworem. Travis jest złamanym człowiekiem. W rozmowach z siostrą wygląda na zwykłego, zagubionego młodego mężczyznę, który próbuje ułożyć sobie życie. Jest czuły, uprzejmy, wycofany szczerze, próbuje być z kimś dobry, kimś, kto nie powtórzy błędów ojca. Ale Gellar, jego wewnętrzny demon, nie pozwala mu odejść. Ten kontrast delikatnego, często skruszonego Travisa i brutalnych scen zbrodni czyni go jednym z najbardziej niepokojących antagonistów serialu. Bo Travis nie zabija, aby zaspokoić potrzebę. Nie zabija z nienawiści, nie zabija z żądzy władzy. On zabija, bo wie, że ratuje świat przed apokalipsą. Jest przekonany, że służy wyższemu dobru, a przekonany fanatyk staje się najgroźniejszym rodzajem przeciwnika. W sezonie szóstym Miami zostaje zasypane serią makabrycznych inscenizacji odtwarzających wizję z Księgi Objawienia, czterej jeźdźcy Apokalipsy, aniołek z oskurowaną twarzą, wąż wychodzący z wnętrzności ofiary, tablice ostrzegające o końcu czasów. Każda inscenizacja jest perfekcyjnie wykonana, zimna, nieludzka, a jednocześnie skrajnie przemyślana. To nie jest brutalna furia, to zaplanowany rytuał, krok po kroku realizujący urojony plan zbawienia świata. I choć Travis wierzy, że działa pod wpływem Gellara, prawda jest tragiczniejsza. To Travis stworzył cały plan, całą symbolikę, całą konstrukcję rytuałów. To jego choroba otworzyła fanatyczne idee, które kiedyś czytał, obserwował lub których nauczył go ojciec.
Ale nie można zapomnieć o jednym. Travis nie rozumie, że robi to sam. Nie chce tego rozumieć, bo gdyby uznał, że jest odpowiedzialny, musiałby spojrzeć w lustro i zobaczyć w nim ojca, oprawcę. Dlatego psychika Travisa tworzy Gellara. To sposób, by oddzielić winę od siebie. Kiedy Travis pojawia się w życiu Dextera, staje się jego przeciwieństwem w niemal każdej warstwie. Dexter zabija świadomie, z pełną kontrolą. Travis zabija w urojonej misji, kierowany przez halucynacje. Dexter walczy z impulsem, nad którym ma władzę. Travis nie rozumie impulsu, który nim rządzi. Dexter wie, że jest potworem. Travis wierzy, że jest narzędziem Boga. I to sprawia, że ich konflikt jest interesujący. Dexter nienawidzi Travisa. Widzi w nim kogoś, kogo tragedia mogła potoczyć się inaczej. W wielu scenach Dexter mówi, że chce go uratować, choć sam nie wierzy już w takie słowa. Travis to dla Dextera przypomnienie tego, co mogło spotkać każde dziecko wychowane w przemocy. Różni ich tylko jedno. Harry nauczył Dextera kontroli, a Travisa nikt. W pewnym sensie ich starcie to zderzenie dwóch szkół przetrwania traumy. Tą, którą narzucił Harry, tą, którą narzucił Gellar. Dexter chce złapać Travisa, nie dlatego, że to jest kolejnym przeciwnikiem, ale dlatego, że widzi w nim ofiarę, której nie udało się położyć na właściwej ścieżce. Najbardziej poruszającą częścią historii Travisa jest moment, w którym jego wewnętrzny konflikt znika, kiedy Gellar przestaje być tylko głosem, a staje się pełną kontrolą nad jego działaniami. Wtedy Travis znika jako człowiek, a zostaje jedynie wykonawcą apokalipsy. To wtedy zaczyna działać bez wahania, morduje ludzi, których uważa za grzeszników, przestaje widzieć granice między rzeczywistością a wizją, tworzy coraz brutalniejsze inscenizacje, ucieka przed Dexterem w przekonaniu, że jest wysłannikiem dobra. To nie jest już chłopak z muzeum, to nie jest zagubiona ofiara ojca. To ktoś, kto zatracił sam siebie. I choć mógł być kimś dobrym, bo naprawdę próbował, jego przeszłość, trauma i choroba psychiczna wygrały z nim walkę. Kiedy w Miami zaczyna się pojawiać seria makabrycznych inscenizacji inspirowanych Księgą Apokalipsy, policja i widzowie od razu mają jeden wniosek. To dzieło fanatycznego, niebezpiecznego, religijnego kultu. Jednak prawdziwa historia tych zbrodni jest o wiele bardziej skomplikowana i przede wszystkim bardziej tragiczna, bo wszystkie te inscenizacje nie są wynikiem religijnego szaleństwa, są wynikiem walki wewnętrznej Travisa. Każdy rytuał jest odbiciem jego psychiki, każda scena zbrodni jest znakiem, którego jedynym odbiorcą miał być sam Travis. To rozdział, w którym przyglądamy się wszystkim głównym zbrodniom, jakie widzimy w sezonie i analizujemy ich prawdziwe znaczenie, zarówno w kontekście fabularnym, jak i psychologicznym.
Pierwszą dużą zbrodnią Travis i Gellar dokonują w odcinku pierwszym. Ofiarą zostaje znaleziona na plaży, rozczłonkowana, z kończynami przymocowanymi do konia, w taki sposób, aby stworzyć przerażającą wizję czterech jeźdźców apokalipsy. To pierwsza ważna wskazówka dotycząca Travisa. Każdy element jest precyzyjnie zaplanowany. Travis nie działa impulsywnie. To nie jest zabójca, który traci kontrolę. Wszystko, co robi, wykonuje metodycznie, pod wyobrażonym przewodnictwem Gellara. W zbrodni nie ma przypadku, jest symbol. W starotestamentowych wizjach jeźdźcy niosą śmierć, wojnę, głód, choroby. Interpretacja nie ma dla nas znaczenia religijnego, tylko psychologiczne. Travis wybiera symbol, który dla niego oznacza nadchodzący koniec, wizję czegoś, czego nie potrafi zatrzymać ani zrozumieć. Travis działa jako dwie osoby, na tym etapie nieświadomie. Scena, gdy widzimy, jak rozmawia z Gellarem, to tak naprawdę rozmowa z samym sobą. Widz tego jeszcze nie wie, ale zbrodnia pokazuje, że Travis nie jest w stanie wykonać jej samodzielnie, jeśli nie przypisze inicjatywy swojemu nauczycielowi. To dlatego ta zbrodnia jest tak rozbudowana i teatralna. To sposób, w jaki Travis nadaje sens działaniu, którego rzeczywistości nie rozumie. W jednej z kolejnych ikonografii, którą Travis odtwarza, mamy węża ognistego, przedstawionego jako potworną konstrukcję z części ciała ofiary. Jest to jedna z najbardziej makabrycznych scen sezonu. Co ważne, to nie jest przypadkowy wybór. W Apokalipsie wąż reprezentuje demoniczne siły, coś, co zstępuje, by karać świat za grzechy. Ta scena mówi o Travisie, unika odpowiedzialności. Wąż schodzi z góry, tak jak Gellar w jego wizjach. Travis nie uważa się za sprawcę, on uważa się za narzędzie kary, a to psychologicznie pozwala mu oddzielić moralność od działania. Boi się własnych skłonności. Wąż to symbol kary, ale też pokusy. Travis przez cały sezon walczy z przemocą, którą sam w sobie czuje. Wąż jest więc nie tylko groźnym mitem, ale manifestacją lęku przed samym sobą. Zbrodnia jest komunikatem. Wszystko, co robi Travis, ma formę spektaklu. Wąż ognisty to teatr. Teatr, który ma potwierdzić, że świat zmierza ku końcowi. Jego zbrodnie nie są spontaniczne, są inscenizacjami przeznaczonymi do odczytania. I to zbliża nas do kolejnego morderstwa, które w pełni wyjaśnia logikę Travisa. Jedną z najważniejszych scen sezonu jest ta, w której Travis mówi Dexterowi, że chce zanieczyścić świątynię. To etap, na którym zaczyna myśleć bardziej samodzielnie, choć nadal pod wpływem Gellara. Co ta zbrodnia oznacza? W Apokalipsie zanieczyszczenie świątyni to metafora moralnego upadku społeczeństwa. Travis interpretuje to dosłownie. Wybiera miejsce, ofiarę i symbolikę. Tak, aby pokazać, że świat jest brudny. On musi przygotować go do sądu ostatecznego. Ale to właśnie w tym momencie pojawia się rysa w jego psychice. Travis zaczyna mieć wątpliwości. Widzimy to w małych detalach, kiedy Dexter konfrontuje go w ruinach. Kiedy Travis zaczyna bronić się przed Gellarem, gdy nie chce popełnić kolejnej zbrodni, to moment, w którym Travis na chwilę staje się człowiekiem, nie narzędziem wizji. I dlatego Gellar, czyli jego mroczna strona, musi wrócić z większą siłą. Kiedy Dexter odkrywa ciało profesora Gellara w zamrażarce, widz dowiaduje się prawdy, ale kluczowa jest reakcja samego Travisa. To moment, w którym fundament jego istnienia rozpada się w jednej sekundzie. Dlaczego ta scena jest tak ważna dla analizy zbrodni? Bo pokazuje, że Travis od początku działał sam. Wszystkie inscenizacje, jeźdźcy, wąż, świątynia to jego dzieło. Symbolika była jego własnym językiem. To sposób, w jaki próbował uporządkować świat. To próba opanowania chaosu wewnętrznego. Rytuały apokalipsy były mechanizmem obronnym. Psychika Travisa tworzyła drugą osobowość, by oddzielić go od poczucia winy. Gellar był katalizatorem ciemności, nie jej źródłem. Travis realnie wierzył, że to profesor działa. Ale najważniejsze jest to, że po odkryciu ciała Gellara Travis nie przestaje zabijać. Kiedy Travis porywa Harrisona i przygotowuje go jako baranka Bożego, który ma oczyścić świat, widzimy ostatnią, najbardziej przerażającą odsłonę jego psychiki. Co ta zbrodnia mówi o Travisie? Nie ma już dwóch osobowości, jest tylko jedna. Travis w pełni przyjął to, co wcześniej nazwał Gellarem. To już nie jest rytuał, to jego własne przekonanie o tym, że jest narzędziem Boga. Porwanie Harrisona symbolizuje potrzebę całkowitego odkupienia. Travis wierzy, że może jeszcze uratować świat, że jest ostatnim prorokiem, że jego misja ma znaczenie. To akt desperacji. Każda zbrodnia Travisa staje się coraz bardziej chaotyczna, aż w końcu nie przypomina niczego z wcześniejszych rytuałów. Finalnie widzimy już nie tylko fanatyka, nie człowieka przerażonego swoim nauczycielem, ale kogoś, kto całkowicie poddał się ciemności. Na podstawie całego sezonu można wysnuć trzy najważniejsze wnioski o jego działaniach. Pierwszy, rytuały apokalipsy były językiem traumy, nie religii. Travis nie zabija, bo wierzy w koniec świata. Zabija, ponieważ nie potrafi inaczej poradzić sobie z własną przeszłością. 2. Gellar był konstrukcją psychiczną, która uwalniała go od winy. Zbrodnie, które oglądamy, są próbą przeniesienia odpowiedzialności na kogoś, kto już nie żyje. I trzecia, Travis nie był fanatykiem. Był człowiekiem, którego rozpad osobowości popchnął w przemoc, a gdy w końcu stał się świadomy tego, co robi, było już za późno. Serial pokazuje bardzo wyraźnie, że im dalej posuwa się plan Doomsday Killera, tym większą kontrolę nad Travisem przejmuje halucynacyjny obraz Jamesa Gellara.
Na początku sezonu Travis bardzo często wahał się, kwestionował rozkazy, próbował odwstręczyć się od przemocy. Jednak w dalszych epizodach jego opór zaczyna zanikać. Psychiczne zmęczenie, poczucie winy, izolacja i potrzeba odnalezienia sensu sprawiają, że wyobrażenie Gellara staje się dla niego jedynym autorytetem, któremu może bezwarunkowo zaufać. Warto podkreślić, że te wizje nie są przypadkowe ani symboliczne. Towarzyszą Travisowi nieustannie, podejmując z nim dialog, krytykują go, poniżają, ale także motywują. Gellar w umyśle Travisa pełni rolę głosu, który znosi z niego odpowiedzialność. Jeśli zabija kierowany przez Gellara, to w jego logice nie robi tego jako on sam, lecz jako narzędzie boskiego planu. Do jednej z najbardziej charakterystycznych scen należy ta, w której halucynacyjny Gellar gani Travisa za okazanie współczucia jednej z ofiar, tłumacząc mu, że oczyszczenie nie może być zanieczyszczone wątpliwościami. Travis wygląda wtedy jak człowiek rozdarty między impulsem empatii a przymusem posłuszeństwa. Jego twarz zdradza strach, a jednocześnie ślepą wiarę. Mieszanka, która prowadzi go do całkowitego poddania się Gellarowi. W tym rozdziale psychika Travisa zaczyna coraz bardziej przypominać zamkniętą pętlę. Przemoc rodzi poczucie winy, poczucie winy rodzi wizję, wizje rodzą kolejną przemoc. I tak bez końca. W efekcie Travis przestaje być człowiekiem w tradycyjnym sensie. Zaczyna funkcjonować jak medium skrajnego systemu przekonań. Z czasem Travis nie tylko zabija, ale również inscenizuje coraz bardziej skomplikowane sceny, symboliczne, odnoszące się do Księgi Objawienia. Każda z nich jest zaplanowana z obsesyjną dokładnością. Każda niesie konkretny teologiczny komunikat, choć interpretowany skrajnie dosłownie i wypaczony. Wraz z postępem akcji jego rytuały stają się coraz bardziej brutalniejsze i bardziej spektakularne. Przykładem z serialu może być śmierć nauczyciela i jego odkupienie. Travis przygotowuje jedną z ofiar w taki sposób, by odegrała rolę postaci biblijnej. Nie jest to akt chaosu, ale element narracji, którą buduje w swojej wyobraźni. Każdy szczegół, od ustawienia ciała po symboliczne rekwizyty, jest perfekcyjnie przemyślany. Rytuał szarańczy, jedna z najbardziej ikonicznych scen w sezonie. Travis tworzy makabryczną instalację, używając zwłok i owadów, co w jego interpretacji symbolizuje plagę zesłaną przez Boga. Scena ta pokazuje pełnię jego kreatywności, ale i całkowite oderwanie od moralności. W jego oczach to nie akt brutalnego morderstwa, lecz boskie przesłanie. Następnym jest wielka tablica ofiar w kościele. Travis przygotowuje ofiarę tak, by wywołać wrażenie dramatycznego przedstawienia sądu ostatecznego. To moment, gdy jego działania przestają być jedynie morderstwami, stają się spektaklami. Widownią ma być społeczeństwo, a w szczególności policja, która musi zobaczyć prawdę.
Każdy kolejny rytuał jest bardziej rozbudowany, bardziej publiczny i bardziej pokazowy. Travis nie chce już działać w cieniu, chce zwiastować nadchodzący koniec. Choć Gellar całkowicie dominuje w umyśle Travisa, serial pokazuje kilka momentów, w których Travis próbuje wyjść poza narzucony plan. Są to chwile, krótkie, ale znaczące. Świadczą o tym, że w sercu jego szaleństwa ciągle istnieje fragment człowieka, który boi się z tego, kim się stał. Najważniejszą sceną tego typu jest rozmowa z kobietą, którą próbuje uratować Travis. Zamiast od razu przejść do rytuału, zaczyna ją pocieszać i uspokajać. Jego głos brzmi łagodnie, w oczach widać szczerą obawę. To moment, w którym przebija się empatia, choć zgaszona niemal natychmiast przez wizję Gellara. Spotkanie z profesorem Gellarem na jawie. Travis odwiedza miejsce, w którym kiedyś uczył prawdziwy Gellar. Jego zachowania zdradza pewien rodzaj nostalgii i dezorientacji, jakby część jego podświadomości wiedziała, że Gellar nie jest prawdziwy. Jest to jednak tylko delikatny ślad, który później zostanie całkowicie zatarty. Scena, w której Travis stoi nad własnym rysunkiem. Rysunek przedstawia apokaliptyczną wizję. Demony, ogień, gniew Boga. Travis patrzy na niego jak ktoś, kto nie do końca rozumie własne dzieło. To symbol tego, część jego tożsamości wciąż jest widzem w teatrze, który sam tworzy. Ten krótki opór jednak nigdy nie prowadzi do zatrzymania. Jego psychika jest tak silnie uzależniona od halucynacyjnego Gellara, że każdy przebłysk samodzielności natychmiast zostaje stłumiony. Travis nie jest jeszcze świadomy tego, że źródło jego przewodnictwa istnieje tylko w jego głowie. W dalszych odcinkach sezonu Travis zaczyna mieć świadomość. Nie jest śledzony, nie reaguje jednak jak przeciętny morderca ze strachem i próbą ukrycia się. Jego reakcje są znacznie bardziej skomplikowane i pokazują przesunięcie jego osobowości w stronę mistycznej manii. Kluczowym elementem jego zachowania jest poczucie misji ponad prawem. Travis zaczyna postrzegać policję nie jak zagrożenie, ale jako element proroctwa. W jego oczach tropienie go przez władzę jest potwierdzeniem ważności jego dzieła. Zaczyna interpretować to jako etap apokalipsy. Skrajna pewność siebie. W jednej ze scen mówi do Gellara, że to musi zostać dokończone. Nie ma w nim strachu, jest determinacja. Jego maniakalny stan odbiera mu zdolność oceny ryzyka. Zwiększona agresja. Travis staje się bardziej bezwzględny. Wcześniej często się wahał, był niepewny, uciekał od przemocy. Teraz zabija szybciej, bardziej zdecydowanie i z mniejszą ilością emocji. To efekt całkowitego wyparcia moralnych wątpliwości. Obsesyjne trzymanie się planu. Każdy ruch policji, każdy artykuł w mediach, każde odkrycie nowej inscenizacji interpretuje jako znak, że plan idzie dokładnie tak, jak powinien. Paranoja i mania wzajemnie się napędzają. W tym rozdziale Travis przestaje być uciekinierem. W jego własnej percepcji staje się prorokiem. W serialu widzimy, że halucynacyjny Gellar nie jest jedynie wytworem strachu czy winy. Jest także mechanizmem, który pozwala Travisowi utrzymać spójną psychiczną.
Gdyby spojrzał prawdzie w oczy, że to on sam planuje i dokonuje rytuałów, zostałby przygnieciony ciężarem odpowiedzialności. Psychika szuka więc sposobu, by rozłożyć winę. W tym rozdziale proces ten osiąga punkt kulminacyjny. Halucynacyjny Gellar nigdy nie wątpi, nigdy nie pozwala Travisowi odpocząć, nigdy nie okazuje wątpliwości. Jest tym, kim Travis chciałby być. Kimś pewnym, silnym, nieomylnym. Jednocześnie jest też tym, czego najbardziej się boi, autorytetem, którego nie wolno podważyć. Ta dychotomia sprawia, że Travis jest więźniem własnej głowy. Mimo całej przemocy, Travis pozostaje postacią głęboko tragiczną. W wielu scenach widzimy, jak jego twarz zdradza rozdarcie. Stale balansuje między ludzką wrażliwością a wyimaginowaną bezwzględną misją. Jego paranoiczna mania nie usuwa jego traumy, ona ją wzmacnia. W tym okresie jego życia coraz mniej śpi, coraz częściej ma wizję Gellara w chwilach stresu. Zaczyna mieszać realne wspomnienia z wypaczonymi obrazami. Żyje w ciągłym napięciu, które przeradza się w pełną utratę kontroli. Travis Marshall, choć wciąż żywy i aktywny, w sensie psychicznym staje się coraz bardziej wydrążony. Jego człowieczeństwo zanika, zastępowane obsesją. Najważniejszy przełom, który otwiera ostatni etap historii Travisa, ma miejsce wtedy, gdy Dexter odkrywa ciało profesora Gellara w zamrażarce opuszczonego kościoła. Ta scena jest kluczowa nie tylko dla widza, ale i dla samej struktury opowieści. To właśnie wtedy wiemy już na pewno, że Travis działał sam, a Gellar istniał jedynie jako halucynacja. Jednak sam Travis nie jest jeszcze w pełni świadomy konsekwencji tego odkrycia. Kiedy wraca do kościoła i nie widzi tam ani ciała Gellara, ani żadnych śladów, jego umysł natychmiast ucieka typową dla niego narrację. Opuścił mnie. Bóg chce, żebym dokończył dzieło sam. Travis nie jest w stanie przyjąć prawdy, przekształca ją w kolejne proroctwo. Z psychologicznego punktu widzenia to klasyczna reakcja osoby cierpiącej na psychozę. Kiedy fakt jest zbyt trudny, zostaje zreinterpretowany tak, by pasował do narracji wielkościowej. Od tej chwili Travis działa już bez wahania, nie szuka znaków. On je tworzy, nie czeka na polecenia Gellara, on ich udziela sam sobie. Jego misją staje się bardziej agresywna, bezpośrednia i chaotyczna. Widzimy to w trzech kluczowych decyzjach. Pierwsza, atak na Dextera. Gdy Travis odkrywa, że Dexter ukrywa coś w swoim mieszkaniu, próbuje go zabić, zostawiając za sobą wykonane w niebo zstąpienie, kolejną część rytuału Doomsday. To pierwszy moment, gdy Travis zaczyna widzieć Dextera jako kogoś więcej niż tylko kogoś, kto przeszkadza. Zaczyna traktować go jako antychrysta, jako element narracji biblijnej. To radykalnie zmienia sposób, w jaki go postrzega.
Dexter z przeciwnika staje się centralnym elementem proroctwa w logice Travisa. Skoro ingeruje w apokalipsę, musi być częścią planu Boga. Drugim jest uprowadzenie Holly Benson. W kolejnym etapie Travis porzuca jakiekolwiek pozory subtelności. Porywa niewinną kobietę, by zrealizować rytuał wniebowstąpienia. To jeden z najmocniejszych dowodów na to, że jego moralność została całkowicie zastąpiona przez urojony kodeks religijny. W jego oczach Holly nie jest człowiekiem, ale symbolem, ofiarą mającą znaczenie. I trzecia, zwłaszczenie kościoła jako świątyni apokalipsy. Travis wraca do kościoła, który wcześniej był miejscem ukrycia Gellara. Nie odnajduje tam żadnych śladów, ale zamiast zastanowić się, dlaczego uznaje to za kolejny znak. Bóg oczyścił miejsce, aby mogło stać się święte. To miejsce staje się jego sanktuarium i finalną sceną wydarzeń. Najbardziej fascynującym w relacji Dextera i Travisa jest to, że choć są kompletnie różni, przez jeden moment przypominają odbicie w lustrze. Obaj żyją wewnętrznym głosem, który ich prowadzi. Obaj głęboko wierzą w swoją misję. Obaj działają w przekonaniu, że czynią to, co konieczne. Ale w finale szóstego sezonu te dwie ścieżki wreszcie spotykają się w otwartym konflikcie. Nie ma już miejsca na ukrywanie, manipulacje, symbole. Zostaje czyste zderzenie. Dextera, który zabija, by kontrolować ciemność, kontra Travisa, który zabija, by przynieść apokalipsę. To dlatego ich finałowa rozmowa w kościele jest tak intensywna. Travis wierzy, że Dexter jest wybrańcem ciemności, którego trzeba poświęcić, by spełniło się proroctwo. Dexter, osaczony, ale spokojny, rozumie, że Travis nie jest demonem, tylko chorym człowiekiem. Jednak jego zasada pozostaje niezmienna. Kto zabija niewinnych, nie może żyć. Nie ma już miejsca na dylematy. Travis przekroczył wszystkie granice. W ostatniej scenie sezonu Dexter obezwładnia Travisa i przygotowuje go w charakterystyczny sposób na plastikowym stole, jak wszystkich swoje ofiary. Ta scena ma ogromne znaczenie symboliczne. Travis chciał przynieść apokalipsę, a zginął w ciszy, bez świadków. Travis wierzył, że jest wysłannikiem Boga, a zginął z ręki człowieka, którego uznał za antychrysta. Travis myślał, że jego śmierć wypełni proroctwo, a stała się po prostu kolejną ofiarą Dextera. Travis cały w swoim mesjańskim urojeniu krzyczy: nie możesz mnie zabić, jestem wybrańcem. A Dexter odpowiada szeptem, zimno, precyzyjnie: nie jesteś wybrańcem, jesteś tylko mordercą. Jednym ruchem kończy jego życie. Tak kończy się misja Travisa Marshalla, człowieka, który chciał być prorokiem, a został jedynie zabójcą z urojeniami religijnymi. Dlaczego Travis Marshall jest jedną z najciekawszych postaci Dextera? Historia Travisa Marshalla pozostaje jedną z najbardziej złożonych i jednocześnie tragicznych w całym serialu.
Nie dlatego, że był najbrutalniejszy czy najbardziej inteligentny, bo nie był. Nie dlatego, że był strategicznym potworem, bo jego działania wynikały z chaosu, nie z planowania. Travis jest niezwykły dlatego, że łączy kilka elementów rzadko spotykanych u antagonistów. Jego zbrodnie mają silny fundament ideologiczny. On nie zabija dla przyjemności ani impulsu. Zabija, bo wierzy, że ratuje świat. Jego osobowość została zniszczona przez traumę, nie przez ciemność. To nie mrok, jak u Dextera, ani socjopatia, jak u Trinity. To psychoza, choroba, która odebrała mu zdolność odróżnienia rzeczywistości od urojonych wizji. Jego relacja z Gellarem to wyjątkowe studium choroby psychicznej. Wszystko, co zauważał za polecenie, było jego własnym głosem. Wszystko, co uważał za znak, było jego interpretacją. Jego upadek jest nieunikniony od pierwszego odcinka. To jedna z nielicznych historii w Dexterze, gdzie antagonista nie ma żadnego powrotu, żadnego momentu wahania, żadnej refleksji. Travis zmierza ku śmierci od chwili, gdy widz poznaje jego misję. Jego finał redefiniuje Dextera. To właśnie w finale szóstego sezonu dochodzi do jednej z najważniejszych scen całego serialu. Debra widzi Dextera podczas zabójstwa Travisa. To zmienia wszystko na zawsze. Dlatego Travis Marshall, mimo że pojawia się tylko w jednym sezonie, zostaje w pamięci widzów. Nie jako potwór, nie jako prorok, ale jako tragiczna ofiara własnego umysłu i systemu wierzeń, który uczynił go ślepym na prawdziwe życie.